U, u, ale no, w tym fragmencie zaczyna być czuć rączki. To są dwie linie, można szerzej. Tu ważne, żeby troszkę odhamować. Chwilkę, żeby rąki nieco odpoczęły. Tu zawsze jeździłem szeroko. Mam wrażenie, jakoś te ten skok dobrze wchodzi. Koniecznie poniżej tego korzenia długiego. Tutaj prosto w bandę. By poszerzyć sobie. Tutaj naprawdę warto tą polaną. Prosty wjazd i dalej. Odpoczynek dla rąk.
Oj, trudno. Trudna ta szykanka. Odbić max szeroko i poszerzyć. No i nie wiadomo, jak z tym wiatrem będzie, bo o, ciężki zakręt, bo mogą być tam e, jakieś zabezpieczenia. O, lekko do lewej, siup. I już prosta, chyba najprzyjemniejsza sekcja. No i meta. Uff.